od brzuszków. Lekcja była super. Dla Ciebie. Ja lubię wysilać tylko ten mięsień. Skończyłyście? Lekcję tak, ale jeszcze mam casting. Musimy pogadać. Sprawdzę, czy można podpisać formularze. Co z Tobą i Celiną? Rozgniewała się, bo oddałem jej zegarek. A co? Widać, rozmawiałam z nią, jest przybita. Naprawdę. Nie zalewaj. Musimy sprawdzić Twój rozmiar. Czekaj, tę musisz postawić obok, jest mojego wzrostu. Muszę z Tobą porozmawiać. Dokąd to? Robimy coś ważnego. Powinnaś wiedzieć, że dwa wieki temu skończyły się czasy niewolnictwa. To dobrze, inaczej spędziłbyś całe życie na sejlach. Może on nie wie. Sejle, to wyprzebasz. Świetnie. To tylko chwila. Nie idź. Nie kłóćcie się. Obrzydliwość. O co chciałeś spytać? Rozmawiałeś z Lupitą? O czym? O mnie. Zabroniłaś się jej się do mnie zbliżać? Skąd? Znam ją. Nie okłamałaby mnie. Nic takiego jej nie powiedziałam. Chciałam się z nią zaprzyjaźnić. Ostatnio nic mi nie wychodzi. Najpierw zegarek, teraz to. Pragnęłam udowodnić, że mi na tobie zależy. Nie musisz mi niczego udowadniać. Wszyscy są przeciwko nam. Lupe, Mia. Nie wiem czemu. A słońce to radość. Oby musimy pogadać w pięć minut. Rozmawiałem z Celiną. Podobno chciała się z Tobą zaprzyjaźnić. Nie, nie mam powodu kłamać. Nie chcę robić afery. Ale martwię się o Celi.

Soy solo miedo, pero vives en mí.